Witam bardzo i teraz przedstawiam następną moją instalację, to jest trzecia. Ta akurat jest usytuowana w budynku gospodarczym. Jest to instalacja ta, która była z pierwszego filmiku z tym chińskim inwerterem, z tymi wentylatorkami. Jeżeli ktoś nie oglądał, to niech sobie obejrzy. Ona jest teraz rozbudowana. Inwerter jest też jakiś tam Chińczyk, Tranergy. Tutaj pokażę parametry. Proszę bardzo. Parametry inwerterka. Inwerterek. Proszę bardzo. Dwustringowy. Tutaj sobie wszystko śmiga. Ładnie. Chodzi akurat obecnie teraz na jednym stringu, bo nie mam więcej paneli. Tutaj mam już przygotowane jeszcze, o, kabelki wiszą tutaj do tego drugiego stringu. Tutaj idzie i do rozdzieleczki zabezpieczającej tutaj. O, i do uziomiku tu na dole. Ładnie. Wszystko sobie śmiga. Inwenterek również kupiony na Allegro, nie pamiętam. Na licytacji chyba 650 zł za niego dałem. Proszę, no nie mamy dzisiaj zbyt dużego słoneczka, ale zobaczymy, co on tu dzisiaj wyprodukował. No w tej chwili tam 300 W, no bo tam jest podłączone 5 paneli również używanych po 250 W. Później przejdę, to pokażę te paneliki. O, proszę. Tu zaraz sprawdzimy, co on tu tam dzisiaj wyprodukował. No ładnie, 3 kWh. W sumie przebiegu ma tyle, 9000 kWh. Również super sprawa. Bardzo jestem też zadowolony. Sam to montowałem. Te inwenterki, zarówno ten z poprzedniego filmu, jak i z tego, no nie mają zabezpieczeń. Musiałem tutaj zamontować takie rozłączniki DC. Instalacja jak najbardziej do rozbudowy. Inwenterek jest dwustringowy, prawie 4 kW, można go podłączyć. Na chwilę obecną podłączonych jest 5 paneli po 250 W. Zaraz przejdę do ogródka, tam pokażę te paneliki. No tutaj to sobie to idzie. Tu zabezpieczenia podobnie jak w tamtych, w skrzyneczce, uziemienie. Super sprawa. Przejdziemy tam i zobaczymy w ogródeczku.
To są właśnie te paneliki z tego pierwszego filmiku. Musiałem dołożyć jeden jeszcze panelik, bo no nie chciał po prostu się uruchomić ten inwerterek. Wszystko sobie hula. Super sprawa. Zachęcam do oglądania. Jeżeli w komentarzach chce ktoś jakiś porad, to zachęcam, coś doradzę. Pozdrawiam. Liczę na lajki, subskrypcje i zapraszam do oglądania wszystkich moich filmów. Dziękuję za uwagę.